Wyjątkowa oferta dla koneserów pięknych kamienic. Zapraszam na prezentację. Na sprzedaż pięciopokojowe mieszkanie o powierzchni ponad sto czterdzieści trzy metry kwadratowych na drugim piętrze w stylowej kamienicy przy ulicy Małkowskiego w Szczecinie. Przestronna kuchnia z jadalnią, wykonana na wymiar z litego drewna, ze sprzętem najwyższej jakości. Oryginalne, odrestaurowane drzwi, dębowy parkiet oraz mahoniowe okna. Wszystko tworzy niepowtarzalny klimat dawnych lat. Wnętrze po kompleksowej modernizacji. Wymienione instalacje elektryczne, wodne i grzewcze, a komfort dopełnia duża łazienka i dodatkowa toaleta. Z okien roztacza się widok na spokojny, zielony dziedziniec. Mieszkanie jasne, słoneczne, z ekspozycją na trzy strony świata. Tu tradycja spotyka się z nowoczesnością. Miejsce z duszą, które zachwyca od pierwszego kroku. Zapraszam na prezentację. Karol Link, Link Nieruchomości.